Zamienniki cukru. Ksylitol. Najsłodszy z polioli, ma niższy indeks glikemiczny, ma mniej kalorii, bo dwa i cztery na jeden gram. Zmniejsza występowanie próchnicy, mimo to, że jest słodki. Jedną z wad jest to, że jego zbyt duże spożycie może prowadzić do dolegliwości przewodu pokarmowego, na przykład do biegunek. Drugim jest erytrytol. W porównaniu do ksylitolu ma mniejszą kaloryczność, zbliżoną do zera. Ma mniejszy wpływ na dolegliwości ze strony układu pokarmowego, ale jest bardzo specyficzny smaku, lekko zimny. Kolejnym jest stevia. Jest słodsza od cukru i kaloryczność też jest bliska zeru. Aspartam, sztuczny słodzik, ale najlepiej przebadany wśród tych dodatków do żywności. Jest dwieście razy słodszy od cukru, więc dodaje się go dużo mniej, ale warto nie przekraczać A D I, czyli takiej górnej granicy spożycia. Zazwyczaj ciężko jest to osiągnąć, chyba że ktoś ciągle pije napoje zero, mimo że według aktualnych badań te zamienniki są lepsze, zawierają mniej kalorii, to mogą podnosić tak zwany próg słodkości, który powoduje, że kolejne dawki są niewystarczające.